Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na podróż dookoła simowego świata oraz na wyzwanie, które swego czasu stworzyłam i przedstawiłam na Instagramie. Tam zostało ciepło przyjęte, więc mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Pokrótce przedstawię zasady tego wyzwania, przedstawię Wam naszą główną bohaterkę, która sobie tutaj pogrywa. I w opisie również zostawię link do zasad tego wyzwania. Nie ma tych zasad zbyt dużo, więc tak szybciutko pokrótce Wam opowiem. Po pierwsze, musimy stworzyć sobie sima z aspiracją Przyjaciel Świata. To jest niezbędne i idealne, idealna aspiracja do takiego wyzwania. Poza tym musimy zbudować lub ściągnąć z galerii dom na kółkach, zamieszkać w każdym dostępnym mieście i tutaj zaznaczę, że te wyzwanie jest idealne dla każdego, ponieważ nie potrzebujemy wszystkich dodatków. Nie jesteśmy zmuszeni do posiadania konkretnego dodatku i możemy wykorzystać wyzwanie w tych miastach, które już posiadamy. Musimy... I teraz tak, pierwotnie stwierdziłam, że musimy skorzystać z opcji wynajmu parceli, ale na dłuższą metę jest to troszkę niewygodne, więc ja zrezygnowałam z tego, z tej opcji, ale możecie ją sobie wykorzystać. Yy, ustaliłam, żeby każda podróż do następnego miasta kosztowała tysiąc simoleonów i żeby sim nie mógł podjąć stałej pracy. Ja tutaj wykorzystuję gitarę, żeby moja simka zarabiała sobie na graniu na gitarze w miejscach publicznych. <laughs> Ale możecie do tego wykorzystać zbieranie, łowienie ryb i co tam tylko wam wpadnie do głowy. I nasza podróż kończy się, gdy spełnimy aspiracje. I dodatkowo jeszcze stwierdziłam, że każde miasto będzie niosło ze sobą pewne mini wyzwania, do których z chęcią bym Was zaprosiła, ponieważ jeśli mielibyście ochotę stworzyć dla mnie konkretnego sima z konkretną historią i wyzwaniem, ponieważ dosyć łatwo można się zaprzyjaźnić z simami w zasadzie, więc ja stwierdziłam, że tą przyjaźń mogę sobie zaliczyć, jeśli wykonam wobec tego sima mini wyzwanie. Powiedzmy na to osiągnięcie pięciu punktów charyzmy, żeby zaprzyjaźnić się z konkretnym simem. Także ja powoli będę przedstawiać te mini wyzwania.
Nie spisuję ich, ponieważ może się to różnić i może mi wpadać do głowy co rusz to nowy pomysł. Teraz przedstawię Wam naszą bohaterkę, która właśnie, jak już zapowiedziałam, jest przyjaciółką świata. Poza tym nie ma oczywiście żadnej pracy, ale pokażę Wam jej cechy. Stwierdziłam, że nadam jej cechę dobrą, niezdarną oraz żądną przygód, ponieważ tej cechy jeszcze nie miałam okazji poznać i chciałabym ją sobie tutaj sprawdzić. I myślę, że <laughs> może być ciekawie, może być ciekawy ten związek między cechą niezdarną a żądną przygód. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynam od miasta Komorebi, ponieważ jeszcze nie miałam okazji poznać tego miejsca. Kupiłam sobie dodatek jakiś czas temu, a w ogóle się w nim nie pobawiłam, także <laughs> mam nadzieję, że mi się spodoba i że Wam również. I teraz przedstawię Wam domek, który jest autorstwa Leniwej Enny. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję za ten cudowny domek. Domek pozostał niezmieniony, także tak oto się prezentuje, polecam. Zapewne w przyszłości troszkę się zmieni, ale to zobaczymy jak i dlaczego. Nic nie spoileruję. <laughs> No dobrze, ale może tymczasem się wybierzemy na miasto, ponieważ e, ani nasza bohaterka, której imienia nadal nie podałam, tak, <laughs> jak zwykle o czymś zapominam. Jest to Jasia Wędrowiec. Tak, zainspirowana Jaśkiem Wędrowniczkiem, stwierdziłam, że musi mieć <laughs> podobne bardzo imię i nazwisko, także mamy Jasię Wędrowiec. I Jasiu, ty moja droga, skończ już plumkać na tej gitarze, wybierzmy się na miasto. No dobra, jesteśmy na mieście i tu musimy przedstawić się dziesięciu simom. simom. Okej, mamy... Aha, Jasia, uważaj. E, mamy tutaj pierwszego nastolatka flirciarskiego. Uuu, Jasia. Czyś, czyżbyś mu wpadła w oko? <laughs> Ale przedstawimy się. Ja nie znam tych simów w ogóle, także będzie ciekawie.
Bombkaro Sambisi.
Clem.
E, jeszcze napomknę, że wykorzystałam sobie do rozgrywki mod, który ogranicza
Debo Manza Simona Zero. Lerna Pafins.
Waba.
simy w danym mieście. W sensie takim, że nie spotkamy tutaj simów z innych miast.
Tristo.
Nie będą się nam pałętać i nie będą mnie drażnić.
Phil.
Bobsani Dora Shazzle?
Aha. Miało cię tu nie być, Cassandro.
Swarspa. Kithara.
<laughs> Okej, coś ten, ten mod nie za bardzo działa. Ja muszę sobie go sprawdzić potem.
Bay.
On co prawda ogranicza na tyle, na ile może, ale liczyłam, że w pierwszej scenie już nie zobaczymy Sima z Wierzbowej Zatoczki.
Nabo. Rainy. Corn. In a preb.
A chciałam go wykorzystać z tego względu, żeby mm, potem e, mieć jakby utrudniony motyw
Rebna? Happy.
Oh.
Simon Sheik.
podtrzymywania przyjaźni w innych miastach.
Sarefi Pardoop Flask Karenzi.
<laughs> Tak sobie utrudniam troszeczkę rozgrywkę, ale żeby była ciekawsza trochę.
Wensa Boo Moochie Peachy.
E, to tutaj może się też przywitaj z panią.
Evo Lava.
Wavy J.
O, i z tą też możesz.
Elfed.
Tak.
Evil. Ah.
Oh, corn.
O nie, a ty już musisz tutaj skorzystać. A mamy tutaj w ogóle o piesie. Właśnie, wykorzystałam również mod na to, żeby pieski w innych miastach sobie hasały, także nie zdziwcie się, jak ich tutaj zobaczycie pełno. Ale ja się tu muszę porozglądać. O, tu mamy jakąś toaletę. No dobra. To skorzystaj z łazienki. No widzę, że tutaj simy sobie chodzą jak chcą. Hmm. Może jak powprowadzam więcej simów do rozgrywki w danych miastach, to nie uświadczymy typowych rodzin.
Maiba. Toby Rochibal.
No dobra, ale skoro jesteśmy już e, w takim mieście jak Komorebi, to może sobie zamówimy coś ciekawego do zjedzenia.
Torque.
Czy ty idziesz się targować? Idziesz się targować. Dobra, zobaczmy twoje umiejętności targowania się. Pokaż nam, Jasia, jak ty tutaj zadziałasz. I czy zadziałasz w ogóle?
Tina.
Mamy zdobytą charyzmę, wspaniale. O, Jasia umie się targować, super.
No to weź sobie może o maki z łososiem. Oczywiście zapomniałam usunąć jej fundusze rodziny, ale zaraz to zrobimy.
Oh, Finosa Watanabe Sinaka Duba. Finosa.
Dobra, jak Jasia sobie zje, to może ona się zapozna z tymi różnymi ciekawymi rzeczami, jak... O, sprawdź codzienne sprawozdanie dotyczące dzikiej przyrody. Uuu, i tu możemy się dowiedzieć o różnych rzeczach. O, mnie interesują wędrówki. Pogoda nam się zepsuła, no nieładnie. No jak nam pogoda padnie, to koniec wędrówek, wycieczek, ale w sumie już dzień się kończy, więc, e, więc niech ona sobie wraca do swojego domku, a następnego dnia wybierzemy się na jakąś wycieczkę. Ale co tu mamy? Nadciągają gigantyczne skolopendry. Jeśli poczujesz na skórze dużo ukłuć, to raczej nie będzie efekt aku- akupunktury. Dobrym wyjściem jest użycie sprayu przeciw stawonogom, by uchronić się przed tymi stworzeniami. Jeśli jednak któryś z nich cię ukąsi, zastosuj łagodzący balsam na urazy. Okej, możemy je kupić w okolicznych automatach. A, i mamy jeszcze jakieś gąsienice, na które też możemy użyć jakiegoś środka. Ewentualnie użyć maści ukojenie. No super. Na górze Komorebi znajduje się wiele szlaków turystycznych. Można je eksplorować w pojedynkę, lecz w grupie zawsze raźniej. Znajdź tablicę informacyjną dotyczącą szlaków turystycznych i wybierz miejsce, w które chcesz się udać. Na razie niech ona się uda do domu. Do wyboru masz wiele lokalizacji. Wspaniale, las bambusowy, świątynia tysiąca liści, zabytkowy chram wędrowców. No, ciekawie. No dobra, jesteśmy w domku. Co prawda nie powinna jeść na mieście, tylko w domu, żeby zaoszczędzić swoje biedne fundusze, których obecnie nie ma w ogóle. Ale dobra. <laughs> Jeśli nie uda mi się za, za szybko użyć gitary do zarabiania pieniędzy, to wtedy sobie właśnie coś poszukamy, pokopiemy, pozbieramy. Ona się bawi wspaniale. W ogóle ustawiłam cechę bez przyłącza, więc lampki nie będą działać.
Mm, uh, Frene.
Mm. Ah.
Dobrze, mamy kolejny dzień. Jasia już tutaj na nogach sobie przygotowuje śniadanie i wybierzemy się dzisiaj do jednego z charakterystycznych miejsc dla Komorebi, którego ja jeszcze nie miałam okazji poznać i Jasia również, także będziemy sobie sprawdzać wszystko razem z Jasią. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co Jasia sobie przygotowała na dzisiejszy dzień. Niestety jest dosyć pochmurno, ale to nic. To nic, Jasiu, ty musisz jeszcze się wykąpać szybciutko, a potem sobie tutaj posprzątasz i, i opuszczamy nasze miejsce zamieszkania.
Uh, Bimo.
No ja się nie za bardzo umiem gotować, widzę. Czy to jest... E, tak, źle przygotowane jedzenie. No musisz się podszkolić, moja droga, bo to nie ma żartów. Nie stać cię na jedzenie na mieście. Na razie. Ale wszystkiego się nauczy i wszystko... Ze wszystkim sobie da radę. No dobra, Jasiu, lecimy sobie. Ja bym chciała dzisiaj odwiedzić... Ja bym chciała odwiedzić te górzyste tutaj tereny, o, i zobaczyć ten onsen. A dzisiaj jest akurat taki pochmurny dzień, chłodny, to myślę, że się wygrzeje w tych jeziorach, które mamy tam do dyspozycji. No i bielutko. Bielutko, zimno. No tak, bo tutaj aż temperatura jest niższa. Okej. I co my tu możemy zrobić? Posiedzieć przy kominku. No dobra, ja muszę się tu porozglądać. Zakup ciepłe jedzenie i napoje. E, nie jesteś głodna. Dobra. Przebierz się w strój kąpielowy. Jak to działa, moi drodzy? Czy ktoś mi powie? Hmm. Aha, trzeba najpierw wziąć prysznic, tak? Po przebraniu się.
Greno.
No dobra, to weź szybki prysznic. Słonawa woda. Okej. Ciekawe. I relaksuj się w gorącym źródle. Pływać nago nie możesz, bo jest w pobliżu dziecko. <laughs> Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że tak pilnują.
Oh, Lumine.
No chodź. Co ci nie pasuje? Skakuj, tu mamy jakąś koleżankę, więc może byś się przywitała z nią. A jak się trochę wygrzejesz, to pójdziemy na narty może. Pytanie tylko, czy ja mogę sobie tam wynająć te narty. I co ty tu możesz robić? Tylko się relaksować. No dobrze. Ale widzę, że mamy jakąś wesołą towarzyszkę, więc super.
Buscon Lampima?
Nie będzie nudno.
Deso. Bain Trip. Balafoy.
Rozmawiaj o pokoju na świecie.
Ebene. Hapium. Ebene.
Arpava Runch.
No, już jest szczęśliwa.
Smishy.
Więc wspaniale. Tak, dobre wibracje. Dobrze simowie uwielbiają otaczać się pozytywnym, pozytywnymi emocjami innych simów. Ciepłe uczucia, subtelne ciepło wody z gorącego źródła sprawia, że simowie zaczynają czuć odprężenie. No wspaniale.
Do.
Ech.
Great.
Widzę, że mamy rozśpiewaną koleżankę.
Tuga.
<laughs> A tu widzę, że jakieś mamy ciekawe lampy, lampiony. Okej. O, jaka muzyczka tu w ogóle w tle gra, ale super. A co tu możemy? Kup mydło i powidło. O właśnie, kupimy sobie te odstraszacze różne, ale to za chwilę. I tu mamy... Ho, można się zdrzemnąć przy tym stole. Ciekawe. <laughs> O, dzieciak sobie poszedł, ale no nie będziemy się kąpać nago chyba.
Rezo Tharbo. Dabiji. Misoda Sabarano?
O, może, można dać napiwek przy śpiewaniu. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że Jasia również otrzyma jakieś napiwki.
La.
No, ale strasznie fałszuje ta nasza koleżanka, strasznie. <laughs> Dobra, Jasia. To wyjdź już może stąd.
Floor.
O, i rozpal. Tutaj w ogóle piękna kompozycja z kwiatów. Może Jasia też się taki dorobi w przyszłości. <laughs> Weź rozpal ten kominek, niech się tutaj zrobi jeszcze przyjemniej. A, mamy Mortimera Ćwira. No chyba się wybrał na wakacje po prostu do Komorebi, tak? Niech mu będzie. E, ale ja chciałam... Chodź tutaj, moja droga, kup te mydło i powidło. I tutaj można też zbierać z automatów jakieś figurki, prawda? Z tego, co się orientuję. A niewiele się orientuję. <laughs> No, długo to schodzi. O, a to więcej rzeczy można kupić. Deski, okej. Eliksir wymiotny, figurka, maść, ukojenie. No ale nie stać nas za bardzo na nic. No dobra, na razie może, może sobie podarujemy jednak mm, takie zakupy. Weź ty się przebierz może strój zimowy i pójdziemy sobie na te narty. Dobra, teraz pytanie, jak ja mam to zrobić? Gdzie tu jest ta opcja? E, aha, wjedź na górę, no dobra. Myślałam, że po prostu muszę przejść na jakąś parcelę, ale to widzę, że zupełnie inaczej rozwiązali. Ciekawie, podoba mi się. No dobra, już jesteśmy na górze, wspaniale. Bardzo mnie to cieszy. Tu jest ta wspinaczkowa. A, chodź najpierw e, przeprowadź inspekcję warunków na ściance wspinaczkowej. Masz zbyt niski poziom umiejętności wspinaczki, by próbować się tu wspiąć. A, no dobra. Zaradzimy temu w przyszłości, ale najpierw jaki tu jest widok. Jaki tu jest widok? Zmień postawę na Goofy? Ha. Łatwa trasa, idź na narty, idź na snowboard. Jeden raz. Mała intensywność. Czy ja mogę po prostu to tak załatwić?
Jasia korzysta na razie z wypożyczonych nart, ale są one dość kiepskiej jakości i nie do końca pasują. Okej. Okay. Pokaż, Jaśka, jak ty jeździsz. <laughs> Ale fajnie. O, trzymaj się, Jasia. Trzymaj się. Nie spadnij. O, o. <laughs> No niestety. Ale mamy zdobytą umiejętność jazdy na nartach. Wspaniale. E, czy ja mogę to tak kliknąć? O, mogę. No to może teraz na snowboard. Jeden raz. E, może średnia intensywność. Idź, spróbuj. Okej, Jaśka, pokaż nam. A musisz poczekać, aż on zjedzie, tak? Czy idziesz sobie już? A idziesz, okej. Dobra, to teraz popatrzymy z tej strony na Jaśkę. O! Wow, Jaśka! Jak ona szusuje! <laughs> Pięknie! Spadnie czy nie spadnie? Utrzyma się na, na, na snowboardzie? O nie, ale placek! <laughs> No trudno, no, ale mamy zdobytą umiejętność. Wspaniale. To może ustawimy jej wielokrotnie średnią intensywność. A co innego może robić? Pierwsze, znaczy w zasadzie drugiego dnia pobytu w Komorebi. Trzeba trochę się wymęczyć na tej górce. No dobra, Jasia zmierza, czy tym razem sobie poradzi równie dobrze jak za pierwszym razem. Bo byłam pewna, że przy jej cesze fajtłapa, czy tam niezdarny, wyląduje w górce śniegu zaraz na początku. A ona sobie tak wspaniale skacze, no proszę, proszę. O, i mamy festiwal humoru i harców. Ciekawe. Oj. No dobrze, moi drodzy, Jasia ma ewidentnie dość tego jeżdżenia na snowboardzie czy na nartach. W takim razie pozwolimy jej odpocząć, wrócić do domku, a ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Zostawcie subskrypcję oraz lajka. A tymczasem się żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!